Zacznijmy od definicji, czym jest bezpieczeństwo i bezpieczeństwo lekowe. Jest to dostarczenie właściwemu pacjentowi właściwego leku we właściwym czasie. I teraz, kiedy zaczynamy się zastanawiać, czym jest ten lek, w jakiej jednostce chorobowej, zaczynają nam budować się różne scenariusze. W przypadku chorób, na które dzisiaj nie mamy jeszcze wynalezionych leków, albo te leki są dopiero w fazie badań, kluczowe do tego, aby te leki się pojawiły, jest tak naprawdę stworzenie odpowiedniego środowiska dla badań i rozwoju. Co to oznacza? To oznacza, że właśnie wymaga to po pierwsze inwestycji ze strony firmy farmaceutycznej, a inwestycja miała szansę się zwrócić, potrzebny jest okres ochrony. Czyli ten okres, w którym firma ma szansę zamortyzować, zwrócić koszt wyprodukowania tego leku i zarobić na kolejne badania, dlatego że tak naprawdę dla firmy innowacyjnej kluczem jest wynajdowanie nowych leków na jednostki chorobowe, które w dniu dzisiejszym nie mają swoich rozwiązań. Więc z tego punktu widzenia pakiet farmaceutyczny jest regulacją, która jest niezwykle kluczowa, można powiedzieć fundamentalna, dlatego że jeżeli skrócimy okres ochrony, zmniejszymy nakłady finansowe firm farmaceutycznych na wynajdowanie nowych leków, a myślę, że nikt z nas nie chciał stanąć w sytuacji, w której usłyszy od lekarza: na pana, pani chorobę nie ma jeszcze leku. Stąd też tak niezwykle istotne jest z punktu widzenia naszej branży, w branży firm innowacyjnych, ale myślę każdego pacjenta, aby te warunki, aby to środowisko dla wynajdowania leków było jak najlepsze. Kiedy zastanawiamy się nad tym, co w przypadku już tych leków, które są na rynku dłużej, na pewno wymagane są dodatkowe elementy. Dla leków generycznych, to słyszymy w zasadzie w każdej wypowiedzi naszych partnerów z firm generycznych, jest kwestia produkcji, kwestia ułatwienia kwestii produkcyjnych. No i tutaj trudno jest z tym dyskutować z naszego punktu widzenia branży innowacyjnej, której leki produkowane są dla europejskich pacjentów w 77% w Europie, w 12 w Stanach Zjednoczonych, czyli Azja, która jest tak podnoszona jako ta strona, która w przypadku leków generycznych jest głównym potencjalnym sprawcą zawirowań, dla leków innowacyjnych nie jest tak kluczowa. Stąd też dla nas nie jest tak kluczowa kwestia produkcyjna, ale kwestia utrzymania i zapewnienia bezpieczeństwa łańcuchom dystrybucji. Dlatego, że dzisiaj te leki już są produkowane w Europie. To, co jest potrzebne, to przewiezienie ich w odpowiednim czasie, w odpowiedni, bezpieczny sposób, zapewniający jakość w ramach naszego kontynentu, czy też przetransportowanie ich ze Stanów Zjednoczonych. I nad tym z naszego punktu widzenia należy się skupić. Nie tylko dlatego, że tak wygląda schemat produkcyjny dla leków innowacyjnych, ale musimy pamiętać o tym, że nawet jeżeli pojawią się środki dodatkowe na przeniesienie produkcji do Europy, to w ujęciu, nazwijmy to bardzo szybkim, to będzie 5 lat. Jeżeli ta dyskusja, czy też proces będzie spowolniony, to jest 10-15 lat. Czyli przez te 5, 10, 15 lat my cały czas te leki będziemy skądś transportować, więc te łańcuchy dystrybucji niezwykle będą istotne i niezmiennie będą fundamentem dostarczania leków dla pacjentów w Polsce.
Te dyskusje w tej chwili się toczą. Jesteśmy w przeddzień publikacji ustawy refundacyjnej, która jest oczywiście naszym aktem lokalnym, ale ona będzie zawierała pewne elementy, czy też liczymy na to, że będzie zawierała pewne elementy deregulacyjne, zwiększające elastyczność, zmniejszające obciążenia. I tego rodzaju kierunki działania są dla biznesu kluczowe, dlatego że biznes tak naprawdę, przede wszystkim w interesie biznesu jest dostarczanie od takiej liczby leków, która jest potrzebna pacjentom w danym państwie, więc my o to bardzo mocno dbamy. Robimy wszystko, żeby te leki się tam znalazły. Bardzo często regulacje, nadmierne regulacje stoją na przeszkodzie zapewnieniu temu procesowi odpowiedniej dynamiki, więc ta dyskusja na naszym poziomie już się odbywa, na poziomie europejskim my w nią wchodzimy, więc zakładam, że w przeciągu najbliższych miesięcy my wejdziemy na ten poziom, w którym, no właśnie, podkreślenie istotności zarówno dystrybucji, jak i produkcji no, będzie zapewnione i będziemy rozmawiać o tych dwóch elementach gwarantujących dostępność dla pacjenta w sposób taki, który finalnie doprowadzi nas do szczęśliwego końca. To, o czym musimy pamiętać, to prezydencja sama w sobie nie ma wielkiej mocy sprawczej. My jesteśmy w dosyć wyjątkowym czasie, czyli jesteśmy pierwszą prezydencją w nowej Komisji Europejskiej. Jesteśmy pierwszym z krajów w trójki, czyli po nas jest Dania, potem jest Cypr. Co to oznacza? To oznacza, że jesteśmy w stanie tworzyć pewne koncepcje, pewne idee. No tak jak bezpieczeństwo lekowe pojawiło się, tak jak pojawiło się kwestia zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. No to są takie kierunki, które zapewne będą kontynuowane. Ale to nie działa tak jak u nas, że przychodzi nowy rząd i powoduje, że pojawiają się nowe projekty. Te projekty tworzy komisja, tak jak właśnie Critical Medicines Act. No i ta droga aktu prawnego czasami wykracza poza nawet trójkę, czyli poza półtora roku. Więc myślę, że przede wszystkim musimy pamiętać o tych uwarunkowaniach i nie stawiać zbyt, zbyt daleko idących oczekiwań, dlatego że procesy na poziomie Unii Europejskiej, one mają swoją dynamikę, nie są tak szybkie jak procesy lokalne, wymagają negocjacji pomiędzy 27 państwami, które czasami nie są wcale łatwe, co powoduje, że pojawiają się różnego rodzaju opóźnienia, różnice zdań. No musimy pamiętać, że mamy po jednej stronie Polskę, po drugiej stronie mamy Danię, tak? Które tak naprawdę chociażby w kwestii podejścia do innowacji przedstawiają dosyć skrajne różne podejście. No i te obydwie koncepcje muszą się gdzieś spotkać, muszą zostać wynegocjowane. Stąd też nasze państwo oczywiście ma tutaj rolę tak zwanego honest brokera, to znaczy tego moderatora dyskusji. No to moderator oznacza też, że nie może za bardzo ingerować w tą dyskusję. To ta rola prezydencji nie oznacza, że my mamy większą siłę oddziaływania. Można powiedzieć nawet, że powinniśmy mieć ją nieco mniejszą, dlatego że to my mamy być tą stroną, która tą dyskusję oczywiście wiedzie, ale pozwala wszystkim na to, żeby się wypowiedzieli i żeby wszystkie zdania zostały uwzględnione. Dlatego też z tego, co my widzimy, jeżeli chodzi o pakiet farmaceutyczny, Polska prowadzi te negocjacje, tych spotkań odbywa się bardzo wiele. No i wydaje się, że to zadanie, które ma do wykonania i na ile to jest możliwe, na koniec prezydencji tak naprawdę zrealizuje. Ja oceniam ją w sposób absolutnie właściwy, czyli te prace toczą się, nie ma tu żadnych spowolnień. No pewnie mamy tutaj pewne daleko idące oczekiwania, czy dalej idące oczekiwania, jeżeli chodzi o stanowisko odnośnie wspierania innowacji. Uważamy, że zmieniająca się rzeczywistość, to co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, izolacjonizm Stanów Zjednoczonych, który zaczyna się ujawniać, no w zasadzie resetuje wszystkie dyskusje, które miały miejsce wcześniej. Czyli mówiąc krótko, każde państwo powinno jeszcze raz przejrzeć swoje stanowiska i zastanowić się nad tym, czy one w obecnej sytuacji no jeszcze są tak naprawdę aktualne, dlatego że no teraz nam jako Europejczykom powinno naprawdę zależeć na tym, żeby inwestycje trafiały do Europy, no i aby tak naprawdę, no właśnie to, o czym powiedziałem na samym początku, czyli aby ten mechanizm tworzenia nowych leków nie został zahamowany. Ten akt został opublikowany 2 dni temu, więc my tak naprawdę jeszcze dajemy sobie chwilę na to, żeby go dogłębnie przeanalizować i udzielić tej odpowiedzi w sposób kompleksowy. No pewnie potrzebujemy na nią jeszcze około 10-14 dni, czyli 2 tygodni, kiedy będziemy w stanie przedstawić pełną ocenę. Na pewno doceniamy próbę, na pewno założenie, które stoi za jego publikacją, jest dobre. Znaczy, trzeba szukać drogi do tego, aby tych niedoborów leków było jak najmniej, aby ułatwiać, aby wspierać no właśnie, łańcuchy dystrybucji, produkcję, aby uwzględnić wszystkie różnego rodzaju przeszkody, które są obecnie w łańcuchu dystrybucji leków, w całym jego życiu, tak aby wyeliminować je. W 100% pewnie wyeliminować ich się nie będzie dało, ale na pewno początek dyskusji przyjmujemy z zadowoleniem, a dokąd dojdziemy, no to przed nami jeszcze zebranie uwag przez komisję, dyskusja w parlamencie, znowu Rada Europejska, w której Polska na pewno będzie aktywnie uczestniczyć. No i dopiero na końcu okaże się, gdzie z tym aktem będziemy, więc mówiąc krótko, szykujemy się na maraton, nie na sprint, licząc na to, że na końcu tak naprawdę te cele, które zostały przedstawione przez komisarza zdrowia, zostaną osiągnięte.